Chcesz wiedzieć, jakie będą nowe mapy w Stumble Guys? Na przykład połączenie Block Dasha z piłką nożną? A może chciałbyś się nauczyć trików z chodzeniem po wodzie w Stumble Guys? Albo jak dojść na sam koniec mapy, przez co twoi przeciwnicy na bank przegrają? Dzisiaj usiądę i ja, i wy i obejrzymy najlepszych graczy na świecie, ale dodatkowo cheaterów i co ciekawe, od cheaterów biorą pomysły twórcy gry i tak dla przykładu powstała mapeczka Laser Dash. Obejrzyj to do końca, a na pewno będziesz lepszym graczem w Stumble Guys. Wow, popatrzcie tylko, co robi nasz ulubiony The Pro Bro. Przecież go autentycznie wybiło na jakąś orbitę. Serio, skąd on, słuchajcie, ma takie umiejętności? Popatrzcie, on w ogóle górą jeszcze następną przeszkodę przeskoczył. Może mi ktoś wytłumaczyć serio, jak to zrobić? Albo to, no ile razy my to próbowaliśmy na Icy Heights, no nie? A on i tak za każdym razem ten ziomal to zrobi. I jeden trik, i drugi. Serio, ja rozumiem, że on gra na telefonie, a ja na komputerze, ale to jest niemożliwe, ten gość jest jakimś bogiem Stumble Guys. Tutaj znowu The Pro Bro, który, słuchajcie, w ogóle nie wiadomo co nawet zrobił. Został uderzony przez pięciu typów naraz, a i tak, słuchajcie, sobie przeżywa. No popatrzcie, on normalnie breakdance robi, normalnie głowę ma w, nie wiem, w ziemi, a i tak przeżywa, ale tutaj jungle roll, another way, The Pro Bro! Ciśnij mordeczko, ej! Oglądaliśmy już kilka razy coś takiego, ale że on przeskoczył, a on tutaj nie dość, że przeskoczył, to jeszcze się ślizgał w ogóle bokiem. Ej, naprawdę, łączenie tych trików w jedno jest strasznie mocne, że ci ludzie coś takiego potrafią. Nie dość, że i tak się tam dostał, to jeszcze sobie normalnie slajduje tam po tej krawędzi. Masakra. Nie pokazuj mi tego, to nie działa. Testowałem milion razy. Nie, no wiem, że pewnie działa, tylko jestem nubkiem. Ale no tak czy inaczej, serio, jak on to wygląda? No popatrzcie na to. I serio, jak ja mam uwierzyć, że mogłaby spotkać mnie taka sytuacja? Przecież to wyglądało, słuchajcie, jak naprawdę cheaty. Wiem, to nie były cheaty, ale naprawdę szacun totalny, serio. Musimy to dokładnie oglądać i wy także obejrzyjcie to do samiutkiego końca, żeby naprawdę nauczyć się jak najwięcej rzeczy. Tutaj na przykład dzięki oglądaniu nauczyliśmy się tego triku. Serio, gdyby nie oglądanie prograczy, nie nauczylibyśmy się tego triku. I powiecie, no dobra, co to za trik? Słuchajcie, no pół roku temu to nie był taki głupi trik. O yo! Najzwyklejszy honey drop na całym świecie. Nie żartuję. Jeżeli myślicie sobie, że to jest jakiś naprawdę dziwny honey drop, w ogóle co tu się dzieje, to absolutnie nie. Słuchajcie, kiedy? Pamiętam, że byłem w Cincinnati, w Ohio. To właśnie coś takiego, słuchajcie, zagrałem na telefonie. Ja sobie myślę, wow, ale fajna gierka, bo to w ogóle była moja pierwsza gra w Stumble Guys w życiu, nie? Ale fajnie, skaczesz i piłeczki lecą. Dopiero potem skumałem, że to nie jest normalny honey drop i to nie jest normalny Stumble Soccer. Ale fajny, co? Naprawdę mi się podoba. Nie wiem, no wam też chyba się podoba, co? Nie zagralibyście czegoś takiego? Ja bym ewidentnie zagrał. Jakby ktoś z was miał takie cheaty, to naprawdę chętnie zagram. Serio, sam cheatów nie włączę, ale spróbować zagrać na czymś takim, myślę, że to by było mega koza...
Skill, wow, dobra. Okej, The Pro Bro wrócił do tego, co umie najlepiej, czyli robienie absolutnie najbardziej porąbanych trików, jakie istnieją w ogóle w Stumble Guys. No, o, no może nam pokaże... Co? Ale on w ogóle z boku jakby wszystko... Ej, dobra, widzieliśmy wiele razy ten trik, ale w trochę innym wydaniu, że on skręcał w prawo, a tu się da w lewo? Pierwszy raz to widziałem. Oni zawsze wchodzili tutaj na górę z prawej strony. O, tu wchodzili. Ale to, co przed chwilą widziałem z lewej, to było... Szczerze mówiąc, dość dziwne, naprawdę. Ja rozumiem, że tych trików przybywa, no nie? Ta gra ma mnóstwo błędów, ale to są nowe triki, które poznają, no, no wiecie, nowi też gracze, no nie? Takiego Primexa nigdy wcześniej nie widziałem, ale naprawdę niektóre rzeczy są porąbane. A w ogóle co to za mapeczka? Tu jest... Ej, czekaj, czy to jest Biedronka z Botbasza? Co, co, co to było w ogóle? Yo! A tutaj znowu The Pro, bro, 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 bro. Zobaczymy, co zrobi The Pro, bro, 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 bro. On naprawdę mógł zasejwować, ale celowo uderzył w kolce. Nie no, to jest taki gigaczad. Wyobraźcie sobie być takim gigaczadem. Szczerze? Robi wrażenie, co? Oj, robi. A to jest trik, na który nie będę patrzył, bo go nie umiem i go się zrobić nie da. Pamiętajcie, nie istnieje żadna siła, że go się da... Już skończył? Okej, on stał w miejscu, w którym akurat ja stałem, więc to już akurat szanujemy. O! Mamy tutaj zmienioną kamerę. Najzwyklejszy skin ducha na Icy Heights, jaki widziałem. Pomyślcie, nie, Abera, to nie jest najnormalniejszy skin, on był za duży. Nie, cofnijcie sobie, to było najzwyklejsze Icy Heights w całym moim życiu. Jeszcze nigdy nie widziałem bardziej zwykłego Icy Heights, a tutaj The Pro Bro. Poczekaj, poczekaj. On zrobił dokładnie to, co ja trzy tysiące razy na odcinkach. On nawet nie nacisnął tutaj spacji. A i tak mu wyszło. To tylko znak, że musimy oglądać tego ewidentnie, widzowie, więc... Ej, czy to są zawody na to, kto spadnie niżej, a potem się uratuje, czy mi się tylko wydaje? No bo patrz, no gość był w ogóle... No, on, on był już dziesięć metrów pod ziemią, a nagle wylądował piętnaście metrów nad ziemią. Ej, masakra. A tutaj co zrobisz, The Probro? Pokaż nam, co zro... No co ty gadasz? Ej, ale oni to usunęli już? Czekaj, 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 czekaj. Ja pamiętam, Botbash to jest pierwsza mapa, która była dodana na nowo, kiedy ja zacząłem grać i pamiętam, że oni naprawili ten błąd, natomiast ee, Rocket Rumble z piłką nożną, słuchajcie, nie wiem, czy, czy naprawili. Ja bym zagrał, naprawdę bym zagrał. Ej, jakby wiecie, beka beką, twórcy gry nienawidzą cheaterów i ja, jak jestem na Discordzie dla twórców gry, no to jakby widzę, oni naprawdę strasznie ból dupią na cheaterów, ale przyznajcie szczerze, mega fajnie, gdyby dodali takie wydarzenie. Naprawdę, gdyby oni dodali po prostu takie wydarzenie na kilka dni chociażby, czy jakiś turniej, że grasz sobie z najzwyklejszą mapę, ale tych piłek masz po prostu, nie wiem, no miliard. No kurde, takie proste, a takie genialne. O, potrafimy to, potrafimy to, let's go! Powiecie, no ale Abera, czym ty się jarasz? Jarasz się najprostszym trikiem.
Słuchajcie, oglądam triki najlepszych graczy na świecie. Jeżeli oni robią coś takiego i ja to potrafię, to choć na ułamek sekundy mogę się poczuć, że mmm, coś nie coś potrafię. No ale na przykład tego już nie potrafię. No ja nie wiem, jak oni to robią. Naprawdę te triki, słuchajcie, na kosmosie są serio jakby nie powinny być legalne. Po prostu nie powinny być legalne i tyle wam powiem. O kurde. Ej. Myślałem, że on to zasejwuje. Gdyby chłop tam to zasejwował, to bym przestał wierzyć, bo naprawdę przez dwa razy dwa, wiecie, tą podwójną grubość... Mm-mm. Niemożliwe, żeby zasejwował, serio, niemożliwe. Co on tutaj ro... Co ty gadasz z krawędzi na krawędź? Ojo! Ej, mocne to było. Tutaj natomiast... Co on robi? Czekaj, on się... On użył emotki pięści i go to zatrzymało, widzowie. Ej, mocne, co? Ej, o tym nie wiedziałem, że to tak działa, bo wiedziałem, że na przykład jeżeli użyjesz emotki tańca, to tak, to cię zatrzyma, nawet na przykład jakimś block dashu, jak cię kolce wybiją, no nie? Ale emotka pięści mocne, znaczy na block dashu spoko, ale tam na Icy Heights, kurde, nie widziałem czegoś takiego, podoba mi się to, o, to też potrafimy, widzowie, potrafimy, oj, tak, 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 lubimy to. Dawno nie grałem na Jungle Rollu, a to jest mapka, która mi się najbardziej kojarzy ze Stumble Guys ze wszystkich, razem. No dobra, może nie z tym. <laughs> Ze Super Slide'em chciałem powiedzieć, ale co to jest w ogóle za werset? Co to są w ogóle za te wieże? Można tak to nazwać, widzowie. Co, co, co to jest w ogóle? Eee, chciałbym powiedzieć, że to było najzwyklejsze Icy Heights w Ohio, ale nie, tego nie było w Ohio. A tutaj The Probro, co on zrobi? Co ty zrobisz? O kurde, to niezły save'ik, tak szczerze? Tak szczerze? Zrobił wrażenie ten save'ik, co? No chyba nie tylko na mnie, no musicie przyznać, że to było dość mocne. A tutaj Emeryty Gaming, Gaming Srami. O kurde, ale go wybiło daleko. Nice! Ej, to było fajne. To było, nie wiem, mam wrażenie, że więcej szczęścia niż talentu, ale naprawdę to było fajne. O! To umiemy! To umiemy! Eee, no dobra, tutaj nieźle się zasejwowało, ale tutaj chodziło o to, że możesz sobie przejść normalnie boczkiem obok wałka i to działa, to działa. Kiedyś to nie działało, a potem oni to naprawili. Pamiętam, że jak zaczynałem grać w ten <laughs> Paintbrush w Stumble Guys, to chyba się nie dało przechodzić bokiem, trzeba było wyskakiwać, potem wracać. Ale tutaj znowu Primex troszeczkę tylko nagiął reguły. To wcale nie tak, że piłek normalnie są trzy. Nie, tutaj piłek masz dziesięć. I to jest najzwyklejszy Stumble Soccer, jaki istnieje. A tutaj floor flip dwa razy tricks. Dobra, pierwszy to robi ten... No, to jest moc. Ej, nie, musicie przyznać, to jest satisfying video, nie? Naprawdę to, to robi, to robi robotę, nie? Naprawdę to jest takie satysfakcjonujące. A tutaj, co on zrobi? Czy on wejdzie po łbie kogoś? O kurde! Ej, dosłownie, on wszedł po czyjejś głowie, a ja... Ej, za każdym razem, jak byliśmy w tej sytuacji, to czekaliśmy, aż się to przekręci, no nie? A tutaj można było po czyjejś głowie wskoczyć, natomiast tutaj... Um, chcia... Chciałbym powiedzieć, że to jest zwykły Icy Heights, ale...
No, no może nie za bardzo? Może tak delikatnie, nie za bardzo? No co to jest? No, my oglądamy największych cheaterów dzisiaj. Nawet właśnie nie prograczy, to jest najlepsze. Nie oglądamy prograczy, tylko największych cheaterów. A to idę pro, bro. Co on dzisiaj nam pokaże? Czy on poleci całą mapę bokiem? No kurde. No to niezły świrus. To naprawdę. Pokaż mordo, jak lecisz całą mapę bokiem. Ale tutaj ktoś się musi podsadzić chyba w tym miejscu. No nie? No nie wydaje mi się, aby... Ej, tutaj on... Jak, jak on tutaj... No i dobra, i się spalił. Już myślałem, że słuchajcie, on się jakoś podsadzi, ale no na całe szczęście tego nie zrobił, bo byśmy uznali go za cheatera. O! Kolejny triczek, który potrafimy, widzowie. Potrafimy ten triczek. Więc jest bardzo dobrze. To na dziesięć minut potrafimy, nie wiem, ze dwa, trzy triki, a tych trików widzieliśmy już z pięćdziesiąt. O! Moja ulubiona mapa. Ej, ale w ogóle tak szczerze mówiąc, popatrzcie. Ten rozmiar skina jest idealnie dobrany do tej zjeżdżalni. No nie? Idealnie się wpasowywuje. Ej, ale ja bym strasznie chciał zagrać, słuchajcie, z jakimś cheaterem kiedyś, żeby widzieć takiego wielkiego skina na oczy. Kiedyś, jak jeszcze te zabezpieczenia w Stumble Guys były dużo słabsze, to zdarzało mi się widzieć typeczków, którzy mają tak gigantyczne skiny. Ale teraz to ja nie wiem, z pół roku tak nie grałem, a to jest naprawdę tak dobrze to wygląda. No popatrzcie, gość nie może przelecieć po prostu. Co tutaj się w ogóle dzieje? Ej, autentycznie masakra. Tutaj Space Race, Fastest Win. Okej. My znamy już te skróciki, ale mówię, no ja nie potrafię tego zrobić i nie wierzę, że to działa. Nie działa i koniec, kropka, okej? Ustaliliśmy? Czy, czy właśnie ustaliliśmy, że nie działa? Mam nadzieję, że ustaliliśmy. Tak? Nie działa? Koniec, kropka. Po prostu się nie da i nie istnieje taka możliwość. Powiecie, ale Abra, ty w złym momencie naciskasz emotkę. Nie, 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 po prostu się nie da. Wow, co? Czy on przeleciał trzy platformy? Jedną emotką? Ej, my naprawdę dzisiaj oglądamy top cheaterów świata, a nie top graczy. Jakby co jest? Ej. Znowu przeleciał trzy platformy jedną emotką. Jedną. Oją. Ej, dobra, jest mocno. Jest naprawdę, słuchajcie, potężnie. Ej, podoba mi się to. Naprawdę mi się to podoba. Dobra, ja cię kręcę, co tu się dzieje. Spin go round, skin party. O kurde. O kurde. Ej, oni to naprawdę sobie narobili party. Pamiętacie? To był pierwszy w historii Stumble Guys darmowy skin. Pamiętam, że on był jako pierwszy. On był skinem epickim. No i teraz co jakiś czas zdarza się, że twórcy gry dają nam jakieś prezenty. Czy to ostatnio było sto klejnotów, czy jakieś inne skiny, na przykład Carnivaler legendarny, no nie? Czy na przykład metalowe jajo, ale tamten skin był naprawdę pierwszy i to było takie wow, serio coś za darmo? Masakra. A Brainy Brian, pamiętam, że to był pierwszy skin legendarny, mniej więcej w okresie, kiedy właśnie Scopely przejęło Stumble Guys od Kitka Games i naprawdę zaczęli inwestować w to kasę i potem już regularnie wchodziły update'y. Bo to, wiecie, teraz my mamy update zaraz zero pięćdziesiąt, no nie? Ale to były czasy, kiedy było na przykład czterdzieści dwa, zero kropka czterdzieści dwa kropka dwa i Pamiętam, że jak zaczynałem grać w Stumble Guys, to nowe skiny były raz na przykład na trzy tygodnie. Więc naprawdę trzeba docenić tego Brainy Briana. A tutaj trzeba docenić Lava Land w kosmosie na Block Dashu. Nice! Ej, zagrałbym coś takiego, a wy? No przyznajcie. Zagralibyście coś takiego, o kurde, ej, nie. Wyobrażacie sobie, że mógłbym zrobić odcinek, w którym robimy coś takiego? No przecież to byłoby perfekcyjne. Kiedy ja w ogóle ostatnio grałem na Lava Land? To jest najlepsza mapa ze wszystkich w całej grze. No kurde, ja cię kręcę, ale ja bardzo często zmieniam moją ulubioną mapę, więc jakby wiecie. Ale nie, tak szczerze, gdybym miał wskazać jedną, to myślę, żebym teraz wskazał, no chyba Lava Land albo Rush Hour. Może Rush Hour bym wskazał, naprawdę, bo naprawdę te mapy są genialne. Jeszcze Bombardmencik był taki fajny zawsze, no Block Dash, kurde, ej nie no, za dużo jest tych map, za dużo. A może Laser Dasha bym wskazał? Nie, wskazałbym, słuchajcie, Bombardment. Nie, to Lava Land, a wy napiszcie swoją ulubioną mapę. Ja mówię tak, na numer jeden Lava Land, numer dwa dałbym Rush Hour i numer trzy dałbym chyba Bombardment. Tak mi się wydaje. Pewnie o czymś zapomniałem, ale no nie, no to nowo Skyrocket Royale! Ale ona jeszcze nie wyszła, więc jej jeszcze nie liczymy. Jej jeszcze nie liczymy, żeby nie było, no nie? No ale kurde, i Treasure Island są fa- Ej, tyle dobrych mapeczek jest w Stumble Guys i tyle pięknych skinków, takich jak on, ten wielki... Ej, on ma żarówkę na górze. A zauważyliście, że ten nowy skin Block Dasher, on jest zrobiony na podstawie tego. Ten, wiecie, ten skin, który został dodany wczoraj dla ludzi z wydarzenia, no nie? Ej, to on ma taką samą żarówkę na górze, ale jazda. To jest chyba... To jest, ej, w mitach musimy to sprawdzić, ewidentnie. Popatrzcie tutaj na ziomala, jakiego on sejwito papito robi. On się odbił, uratował się stopą i przeniknął jeszcze przez klocki. On połączył trzy triki w jedno, serio, co za gość, co za bałwaniarz. Tutaj natomiast... Ojo, ojo, ale to jest co ty ga... No dobra, jakby tu się uratował, to już bym powiedział, że jest cheaterem, ale naprawdę niezła doza szczęścia. O, co ty? Nie. Ej, dobra, to było przepotężne, to było naprawdę gigantycznie potężne. A teraz, co nam pokaże pan Emeryty Gaming, Gaming, Sraming. Dobra, leci se tutaj i się urat... Nieźle. Nie, naprawdę nieźle. Serio, ja czasem oglądam te triki i mam wrażenie, że jakby okej, niektóre triki są spoko, da się zrobić, ale czasem oglądam coś takiego i mam takie wow, dobra, czuję się, jakbym oglądał Cristiano Ronaldo, nie? Dosłownie, jakbym oglądał jakiś mecz piłkarski na mega wysokim poziomie. Kumacie, co mam na myśli, no nie? Potwornie mocna jazda. Tutaj popatrzcie, mega się uratował. Raz mi się taki save zdarzył. Taki mniej więcej, że tutaj byłem na krawędzi, to raz to za dwa, może raz czy dwa się zdarzył, ale żeby tak spaść, o, o, coś takiego tak, to się zdarzyło. Ale co, pokazywali tam dziesięć minut temu, że spadałeś mega nisko, wybijałeś się kolcami do góry koziołkując, to nie, aż tak to nie. No i tutaj, słuchajcie, nasz najbardziej wymarzony trik. Ja nie wiem, jak oni to robią. Ja widzę, że to jest, słuchajcie, na telefonie, no nie? Chyba. Ale naprawdę, no, niemożliwe, że na komputerach się tego nie da zrobić. A mimo wszystko, czy mnie, czy na przykład Julii, czy Wojanowi jakoś to nie wychodzi. Kurde bele, marce pele. Wow, ale...
Nieźle się uratował tutaj tą nogą, co? Naprawdę. A tutaj Bombardment Respawn Glitch. Aha. Wszyscy w porządku? E, bla, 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 e, e, ale... Ale słuchajcie, to jest brak jakiejkolwiek platformy nawet. To jak oni w ogóle pocze... Bo ja rozumiem, że ci górni się wybijają od siebie nawzajem, ale na czym stoi ten najniższy? Ja cię sunę, ej, ale jazda, co? Tutaj, wow, tutaj typowy triczek, który robią ziomale z nami, jak, oho, jak gramy z nimi, no nie? Na przykład kaku, takie przenikanie, no nie? Kurde, nam się rzadko zdarza przenikać, ale to jest bardziej dlatego, że ja nie podejmuję aż tylu prób, bo nie chcę tego zwarzywić. Chcę, żeby na przykład u mnie Block Dash miał sześć minut, a nie półtorej, rozumiecie, no nie? A tutaj znowu nasze ukochane triku triku. Dziękujemy za pokazanie mi, jak nie robić triku na kosmosie, a tutaj hit. O, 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 to będziemy potrafili, to będziemy potrafili i let's go! Potrafimy to. Dobra, mamy już, nie wiem, ile potrafimy? Z pięć trików z tego odcinka, co? A ile ich było? No żeby tak nie skłamać, to myślę, że z, nie wiem, z siedemdziesiąt myślę, że było trików. A my potrafimy już, widzowie, aż pięć! Jest dobrze, podoba mi się to, słuchajcie, to jest bardzo mocarny wynik, tak gdyby ktoś z was pytał, no nie? Tutaj jak, ej, jak gładziutko on przeni... No tak, ja patrzę, próbuję się nauczyć, a... No właśnie, potem jakoś, słuchajcie, mi nie wychodzi, ale popatrzcie, ile razy mu to wyszło. Ja wiem, że oni tutaj nagrywają, jak jest jakiś fail, no to przecież tego nie wrzucają, no to jest logiczne, ale wciąż, nieźle, co? Moim zdaniem robi wrażenie, serio, robi tutaj dość mocne wrażenie. Tutaj inside, outside... Nie pokazuj tego. Nie poka- No i kolejny gość, ale popatrzcie, widzieliśmy w tym odcinku to. Robił to bałwanek i zupełnie od innej strony podszedł. A i tak mu wyszło. Czyli to znaczy, że to z różnych stron, słuchajcie, można sobie podchodzić, a i tak ci to wyjdzie. To dlaczego jakimś sposobem mi to, uwaga, nie wychodzi? No właśnie, też tego nie rozumiem. O, tutaj, ojo, ale satysfakcjonujące. I on to przeskoczył bez pomocy, słuchajcie, tego czerwonego cośka. Wiecie którego? O, bez tego tutaj z prawej. Oni po prostu się dobrze odbijają, potem brzuszkują i ratują się emotką stopy. My to wiele razy próbowaliśmy, słuchajcie, z Wojanem, ale nie ratowaliśmy się emotką stopy. A tutaj, jak sami widzicie, tą emotkę stopy trzeba wziąć, no nie? To co on zrobił? Czy on naprawdę wziął, słuchajcie, normalnie nogami i wywalił typa? On skoczył, słuchajcie, na... Ale poczekaj, poczekaj. Tak się da? Znaczy, zdarzało nam się robić coś takiego na bombardmencie, ale nie na tak długą odległość. On tutaj całą mapę typa przepchnął. Ej, mocne to było. Przyznam szczerze, mocne to było. Tutaj znowu nasz ulubiony triczek. I on cały czas ma speeda. Jak on cały czas ma speeda? Weź mi ktoś wytłumacz, naprawdę. Weź ktoś, weź.
Mnie? I mi wytłumacz. I takiego wytłumaczonego mnie potem dajcie i ja nagram to. Jak już będę umiał. Tylko że nie umiem. O, no i znowu The Probro, który robi absolutnie prohibido forbidden trick. Nie wolno, nie wolno go robić. I naprawdę twórcy gry to naprawili, więc ja nie wiem, słuchajcie. Być może akurat ten urywek filmiku jest na przykład nagrany, wiecie, pół roku temu. Tak może być, tak może być, bo przecież to są zbitki różnych filmów, no nie? Ale naprawdę, porąbane, co? Jeżeli serio oni naprawili to, że nie możesz na rurach śmigać, a gość sobie normalnie na rurach teraz śmiga, no to twórcy gry! Jakby to wam powiedzieć? No, lubicie nie naprawiać błędów, co? Coś mi się tak wydaje. No, no, lubicie, lubicie, ale, ale mi się to podoba. Moim zdaniem to jest genialne właśnie, że Stumble Guys ma tyle błędów. Gdyby nie to, ta gra na pewno nie byłaby tak popularna. No powiedzmy sobie szczerze. Serio, powiedzmy. No bo, no bo kurde, to jest mega fun, że właśnie można robić totalnie porąbane rzeczy. To jest pierwsza gra tego typu chyba na świecie. I na telefony, i na komputery, no nie? Że tyle można dziwnych rzeczy robić. Na przykład tutaj chodzenie po tym nie powinno się w ogóle dać. Nie powinno się, powinna być jakaś blokada albo to. Nie powinno się w ogóle dać tego zrobić. Ale jednak spoko, że się da, co? Jednak spoko. No a tutaj Blokodaszo Spajko Trico! Co nam dzisiaj pokażesz, panie Spajko Tri... Co? Ale czy tak daleko? Ej, dobra, to było mocne. Pokaż to. Co ty ga... Ale jak tak daleko? Ej, wiele razy to robiliśmy i tak daleko nie pofrunęli... O, wow. Ej, dobra. To jest na pewno rzecz do nauczenia się.